Szymon i Wojtek to imiona pierwszych pilan urodzonych w nowym roku. I mimo że Szymon urodził się jako pierwszy, to mówi się o nich, że są najstarszymi pilanami bieżącego roku. Z tego względu, że różnica w czasie ich przyjścia na świat była bardzo niewielka.
Pierwszy urodził się Szymon o trzeciej zero pięć i dwie minuty po nim urodził się Wojtek. E, także panie tutaj rywalizowały <laughs> bezwzględnie do końca. No rzeczywiście ta różnica w porodach była niewielka.
Szymon to chłopiec na pozór bardzo cierpliwy. Miał przyjść na świat dwudziestego ósmego grudnia, ale wyczekał do Sylwestra. I dzięki temu jest najstarszym wśród swoich rówieśników. Tuż po narodzinach ważył trzy kilogramy siedemset. Pozwolił on nawet swoim rodzicom obejrzeć o północy fajerwerki.
Jechaliśmy do porodu w, pod petard, w blasku petard w sumie do szpitala, bo o dwunastej wyruszyliśmy z domu. Także przejazd przez Piłę nie był łatwy, ale udało się dojechać. Przyjechaliśmy, przyszedł trzecia pięć jako pierwszy pilanin w Pile. Cieszymy się bardzo, jest to w sumie niezapomniane wrażenie. Myśl,
Ogólnie jesteśmy szczęśliwi, że się urodził zdrowy i śliczny.
Nieco mniejszy i nieco młodszy, Wojtuś, tuż po urodzeniu ważył dwa kilogramy sześćset i mimo że jest drugim z najstarszych dzieci w dwa tysiące piętnastym roku, przyszedł na świat kilka dni wcześniej niż spodziewali się go rodzice.
No, w planach był styczeń, nie grudzień, a styczeń. No i tak jakoś maleństwo posłuchało i tak się udało.
Bardzo chcieliśmy przeciągnąć do nowego roku, także dostaliśmy prezent na nowy rok.
Obaj chłopcy urodzili się zdrowi, zdobywając dziesięć punktów w skali Apgar. I mimo że mają dosłownie kilka dni, to już wiemy, że będą oni energicznymi urwisami, bo w pojedynku sen rodziców, a nocne wiraże zdecydowanie wygrywa to drugie. My gratulujemy rodzicom i rodzinom Szymona i Wojtka i życzymy im dużo zdrowia i wytrwałości w opiece i wychowaniu maluchów.